Witam bardzo serdecznie, witam, witam. Generalnie sytuacja wygląda tragicznie, bo chciałem sobie zagrać FUT Champions na szybko. Coś tam sobie pogrywałem, to nie jest tak, że ja w ogóle FIFA nie grałem, natomiast składu nie upgrade'owałem za bardzo, bo sobie zbierałem paczki, które otworzyłem na openingu, który nagrywałem. Miałem nagrać odcinek na YouTube'a, ale stwierdziłem, że jest tak chujowy ten odcinek już podczas nagrywania, że jednak tego nie będę wrzucał. Skład wygląda tak, nie jest on wybitny na pewno. Nie no, skład jest cały do kasacji. Za dużo z tych kart, nawet nie wiem, czym mam grać. Pierwsza rzecz, wiem, że Mikiego Van de Vena trzeba zrobić, bo widziałem, że Van de Vena dużo osób miało. Due do ewolucji Gullit, okej. Do tej wchodzi Due. I co mu tutaj poprawi? Pasy. A, to jednak nie to. Zagramy sobie Merc 2, tym składem chyba ugram dwa spotkania, później sobie jeszcze jakieś tam SBC-ki porobimy. Chyba trafiłem na zbyt dobrego gościa niestety na pierwsze spotkanie. Tak zwane pokrętło. No ja pierdolę. Nie, no dobra, wychodzimy z tego meczu, bo to mi się nie podoba takie coś. A gdzie jest ten Declan Rice? A jest, dobra. Dwa składy? O co chodzi? Czemu tylko dwa składy? 10 razy 84 plus. Chyba nie ma co oczekiwać jakichś dobrych trafów z tych paczek. Dobra, i mamy Declana Rice'a. Jest wzmocnienie, to już jest krok do przodu. A jakieś fajne SBC jest może? Jakiś pik czy coś? Coś pod content? Coś bym sobie zrobił też. Jakieś tutaj są 95 plus. To w sumie jest jedno. Ej, to trzeba zrobić. To może będzie dobre. 89, 88. 1 z 5, 95 plus. Co tu jest? Shapeshifter, RTTF Winners, okej. I FUTTIES, team pierwszy, team drugi. No dobra, zobaczmy. No na razie mi się to nie podoba, nie? Te karty zupełnie nie mają aury. A tu jest Souček, no Souček 95, to jest Shapeshifters, tak? Dobra, okej. Dobra, ostatnie Romero, tu jest 97. Romero może do pierwszego składu? Za nie wiem kogo, ale kogoś tam mam słabego chyba. Dobra, ostatnia karta. FUTTIES jakiś, no nie jest FUTTIES. Jakiś Sams, jakaś Sams. Tylko Rudigera wyrzucę, damy sobie tego Romero. Kto na obronę będzie najlepszy? Kuman, Romero czy Kühler? Marszałka? Okej. Okay. Tradycja, musi być 1-1. Oj, ciężko to FUT Champions się zapowiada, bardzo ciężko. Do czego to doszło, że nawet na gameplay nie można ponarzekać. I szok! 3-1. 1-1 mamy, panowie. Jedziemy z tematem. Dobra, idziemy jakiś SBC pchnąć do przodu. Poczekajcie, to tego Pedro Neto sobie chyba zaczniemy, bo tego Dembele trzeba wyrzucić. A, Ishak, powiem szczerze, nawet ładnie się obrócił. Rage Quit 87x2. Może z takiej paczki coś wypadnie? Jakiś Cedron, Malen. Messi! 20 parę tysięcy monet. No nic. Dobra, idziemy na podbój dalej grać. Wiecie co? Poczekajcie chwilkę. Może po jakiś wiatrak pójdę, może coś mam. Mam. To będzie ratunek dla mnie dzisiaj. Tylko pytanie, czy on działa. Bo coś mi się kojarzy, że któryś z wiatraków mi nie działał. Nie, on nie działa. Czajcie, on nie działa.
Ajajaj. No i to jest porażka. No i to no nie, no. Ajajajajaj, no ale no gościa Viniciusa, FUTTIES, no to co? No to ja mam wymówkę dobrą, bo ja nie mam takiej karty. Nie, nie pierdol, no, nie, no patrz, widzieliście to? Jakbym on z tego bramkę strzelił, to ja muszę już wychodzić z tego meczu. Desiree Doué. Wracamy do spotkania. I wracamy! Julian Alvarez! Brawo. Nie, widzieliście to? No po marzeniach. No i to, tego nie lubimy. No po co te kick-offy, kurwa, są no, od tylu lat? Najbardziej bezsensowna rzecz w tej grze. No, Aleksander Isak. I Dembele, Dembele, nie ma bramki, co tu się stało? Czemu? Czemu to nie wpadło, no? Generala z fałszem? A, chyba nie będziemy ryzykować. Lepiej to było rozegrać, tak myślałem. Desiree Doué i 4-3 i teraz trzeba to utrzymać, bez kick-offa poproszę. Nie spalił. Ale to jest przykre, naprawdę, to jest okropne, nie? To, co się wydarzyło teraz. Ale jest plus, bo mi się wiatrak odpalił. Ty załączył się po 20 minutach. I jeszcze jakby z bramką to zrobić. To były podwójne W, to jest podwójne W. Nie, to nie będzie podwójne W. Kurde, nie. O Jezu, jaki pas! Jaki pas! Desiree Doué 5-4. Co tam rozprowadził Kulit na górze? Kapitalna sprawa. Koniec. No jednak nie baza. I po co ci to? Po co gramy dalej? Karne. No i po co tak? Oj, to musi być gol. Ja już... No to już było widać, jak on naprostował tą swoją girę wielką. Ulala. Kuba 81 się ładuje na pauzę. Nie wiem, czy on chce opuścić to spotkanie może? Czy 3-1? Nie, jednak będzie. Gramy dalej. Nie, jednak rage quit. O, i to jest bardzo fajna informacja. 4-1. Ty! Tak, gram chyba z jakimś cheaterem. Biegnę cały czas na R1. Ja pierdolę, ale to jest zjebane. Nie wyłączyłem crossplayu?
Okej, 1-0. Patrzcie, jak mi biegają, jakby mieli kupę w majtkach. No i chuj. Się nie pogra z tym gościem. Szczerze nie chcę się z tym gościem grać, bo co to jest za gra, jak mi piłkarze truchtają. O, jest De Gea. Ktoś pytał o De Gea, to weźmiemy go do testu. Wiedziałem. Brawo. No i gol. Nie wierzę w to, nie? Nie wiem, jak ten ziomek to zrobił, że strzelił z tego bramkę. Jest, dzięki. Julian. Dobrze, że to Julian uderzył, a nie Dembele. Dembele nie może już grać. Oj, pięknie. FUTTIES Team 2 gwarancja i to jest chyba zajebiste, to trzeba zrobić. Czemu tego nie zrobiłem jeszcze? Zobaczmy, czy będzie coś tutaj, co wzmocni nasz skład. W sumie wiele nie potrzeba, ale to chyba nie będzie taka karta. To jest SP Premier League. To jest Heung-min Son? Nie, to jest Hero. Jaki Heung-min Son? Bardziej Sung 97, no cóż. Wow. Ale zajebiste stroje wyjazdowe Brentford ma. Z taką zajebistą pszczołą. Nie powiem wam, że mi się teraz, nie wiem dlaczego, ale jestem starszy, to ekstraklasę po prostu lubię sobie włączyć. Jakoś tak, nie wiem. Wiadomo, no fajnie oglądać piłkę na najwyższym poziomie, ale jakoś tak lubię śledzić też to, co jest u nas na rynku. Szczególnie, że u nas tak się źle nie dzieje. No w sumie, które mam 13 miejsce teraz w piłce europejskiej, klubowej, jeśli chodzi o ligi. Co już, kurczę, robi się poważnie. No, takim wydaje mi się zwrotnym punktem jednak będzie awans jakiejś polskiej drużyny po latach do Ligi Mistrzów. Myślę, że to jest coś, czego strasznie potrzebuje polska piłka. A myślicie, że czysto piłkarsko Lecha stać na awans? Bo ja nie wiem, kogo tam oni mogą tracić, no ale wiadomo, że będzie ciężko. No, ta ostatnia runda jest ciężka, tam są już takie drużyny bardzo poważne. Nie wiem, kto tam może być, ale coś pewnie poziom Ajaxu Amsterdam, jakiś Slavii Praga, pewnie tak? No, Korona wystartowała fatalnie, dajcie spokój. Trochę balonik napompowany, to bardzo szybko pękł. Druga minuta, kapitan, czerwona kartka. <laughs> Trochę przesada. Wow, wow, wow! Wow, Due, ale gwiazda. 85x5, może to będzie paczka, w której będzie coś przezajebistego. Nie, to nie jest ten moment, to jeszcze nie jest ten moment. Trafiamy tutaj, oczywiście kto to będzie, Rodri chyba. Będzie szybki RQ, coś czuję. Oj, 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 oj. Oj, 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 jaka strata. Oj, chuj. Ja pierdolę wami. Ojej, ojej, oj. Dobra, wychodzę. Wow! Wow, ale rakieta!
Tu jest 2-1 tylko, kurczę, i 5 minut do końca. Dobra, czasówę gramy. No mega. Ja pierdolę, Gullit jest taki wielki i traci piłkę. Nie wierzę, nie wierzę, to się nie dzieje. To się kurwa nie dzieje, no to jest nieprawdopodobne, no. Straciłem piłkę Gullitem w sytuacji, gdzie to nie powinno w ogóle mieć miejsca. A tu bez faulu jest. Okej. To spoko, nie? Jak tu nie była faulu. To była typowa animacja pod faul. Brawo. Nie, no nie, no to debil. Debilem jestem po prostu. Jezu, gościu jeszcze większy. Niesamowite, naprawdę nieprawdopodobne. Podanie przez środek boiska, przecież to jest kryminał, nie w piłce nożnej. Dobry pas i tutaj chyba formalność powinna być. Nie, nie, to nie jest formalność, to jest Alvarez, to jest debil. Nie bywałe, kurwa, znowu, nie, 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 no w 119 znowu, ale jaja. To jest niebywałe, naprawdę, to jest, no nie, to ja ten mecz muszę przegrać, a, to jeszcze teraz przegram. Jak ja wygram te karne, to będzie hit. Nie mam pomysłu na te karne, to jest najgorsze. On, nie, dobra, szczerze myślałem, że się wycika. Dobra, Yaya Touré zawsze prawo góra moim zdaniem to jest. Prawo góra, ewentualnie lewo góra. Środek, serio? Cruyff, no Cruyff to musi... Jak może być środek, no? Dobra. Ale lewo dół bym nie wymyślił w życiu. Też dam lewo dół. Dobra, no i teraz tak, Xavi, Xavi, czy to będzie środek? Moim zdaniem to będzie środek. <laughs> I to jest to doświadczenie, którego nie kupisz za żadne pieniądze. Nie, no ale że marszałek tak... O, ale to zrobił marszałek. O Jezu, nie no. Czemu tak łatwo? Gość nic nie gra i nagle Thomas Miller odjeżdża na 5 metrach. Może być ciężko, bo zobacz, co się dzieje. No nie, no ten facet znowu wraca do grania. No nie, jak będzie dogrywka, to będzie przesada. O, super, duet skończony jest, to kogo teraz rzucamy sobie? Musimy Nazario rzucić. Oj, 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 teraz to ja mam dziurę. Mr. Dziura. Ty, co jest grane? Co on z tym lewym obrońcą zrobił? Ten Capdevila to jest jakiś niesamowicie ofensywnie usposobiony lewy obrońca w jego drużynie. Nie, naprawdę? I ten Capdevila mi strzelił? Kurwa, nie wierzę.
Ojej, jej, ale się znęca nade mną ten oponent, zostaw mnie w spokoju, no. O pierdolę, nieprawdopodobne. Dobra, co my tu mamy ciekawego? 1 z 3, to jest Nicolas Pepe, on jeszcze gra w piłkę, on gra w Villarrealu, naprawdę? Pamiętam, jak do Arsenalu szedł i był wielkim talentem. A tam jeszcze za 10 minut chyba jest jakaś nagroda. Dobra, zobaczmy, 1 z 3. Czy tutaj opłacało się nie robić nic, żeby dostać takiego pika? Jest Vialli znowu, no Vialliego już miałem w tym pierwszym piku, 1 z 2. Frank Lampard 97, to nie jest przypadkiem karta pod pierwszy skład może? I jeszcze trzecia opcja, jest i Bacha 97. Bacha chyba lepsza nie będzie od Theo Hernandeza. Last match o 11 wina, ale jeszcze odbierzemy sobie, bo coś tam dostałem chyba w Objectivesach, to możemy sobie odebrać na szybko. Nicolasa Pepe nie potrzebujemy, ale to a to Franciscoli tylko, naprawdę. Dobra, co by się nie stało, jakiego bym w pierdolu nie dostał w tym meczu, to nie mogę z tego meczu wyjść, bo dostajemy tam bardzo ważne nagrody. I to jest najgorsze, co się mogło wydarzyć, straciłem bramkę. Ej, serio, ci ludzie nie umieją bronić, naprawdę. To jest nieprawdopodobne. Oni bronią jeszcze gorzej, mam wrażenie, niż ja. Nie no, jak on tu przeszedł, to jest naprawdę nieprawdopodobne. Głupia ta gra jest. Dobra, po meczu GG. Czwarta ranga, niestety 10-5. Miało być trochę lepiej, no ale... Hał, tutaj tylko jeden pik jest taki teraz, tylko że 2 z 6, no dobra, zobaczymy. Może coś nam tutaj ciekawego przyniesie. A, tu dwie karty musimy wybrać, czyli Kelly i Lavia. Lavia i Mea. Dobra, no i z tego pika zakładam, że coś dobrego tutaj powinno wypaść. 2 z 6, 95 plus, Ultimate Team of the Season i Shapeshiftery i Futtiesy, także tutaj naprawdę jest co otwierać. Jest Luis Figo na pierwszej karcie, jest Isco, jest Diallo, na razie jest bieda, na razie jest bieda, to na pewno. Jest Kompany 95, to jest troszkę lepsza opcja, tu wydaje mi się, że jest jakiś potencjał z tym Kompanem, chociaż patrzę za tego defa, to nie jest... A, to jest w ogóle, patrzę ty, to jest Kompany w ogóle na bramce. Okej, niech będzie, jest Dębina 97 i ostatnia karta, jest Oshoala 95, czyli jest porażka, no jest porażka ewidentna, czyli wybieramy sobie tutaj Dębinie chyba 97 i nie wiem kogo, i tego Figo, ale jeszcze na live tutaj mamy coś do otworzenia. To jeszcze ciekawe, to jest 1 z 4 pik, to może być coś ciekawego. 1 z 4. Dudek, tutaj Bacha, Adeyemi, Adeyemi i Musiala 98, okej, poczekaj, poczekaj. 430 tysięcy monet kosztuje Musiala, to jest to, czego szukaliśmy. To jest karta do pierwszego składu, to na pewno. I Adeyemi kosztuje 68. Wiecie co, ja wybiorę Musialę i wybiorę Jerzego tutaj, patriotycznie, a nie, nie mogę, no dobra.
Nieważne. Nie będzie patriotycznego wyboru, wybieramy Musialę. A nie, bo tu jeszcze ta paczka, dobra, 96 plus Ultimate Tots. I to jest ciekawe, jest karta FUTTIES, także jest spoko już. Jest LW. No tu będzie na pewno Kvaratskhelia, tylko pytanie, na kogo Kvaratskhelia się obróci, bo tutaj no Kvaratskhelia to chyba nie jest najlepszy traf. A nie, bo to jest jedyny traf, 97. Nie, to jest wymienny Kvaratskhelia. Coś tam kosztuje, możemy go zawsze sobie sprzedać. Zapomniałem, że ta paczka jest wymienna. No jeszcze 10 razy 85, to chyba za te zadanka. I znowu karta FUTTIES. No, tutaj troszkę mnie rozpieszczają. Prawa pompa, Francja. No to będzie diabeł. Pełen Shapeshifters i FUTTIES Pack. No tu jest coś chyba mocarnego. RW? To jest Tavares, okej. Wielowej ramy z lewej obrony. Ajajaj. To nie są jakieś potężne trafy, no nie oszukujmy się. No ale to jest też 10 minut tylko. Nie jest źle. Dobra, jeszcze 10 razy 85, jeszcze raz. Zielona karta jakaś, nie, jakieś gówno, nie chcę mi się tego otwierać. Jest Ian Wright, a to jest zmienna paczka. Komu by się to chciało sprzedawać? Tyle, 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 tyle. Najlepszy traf Musiala. Nie no, spoko w sumie. Ten Musiala, git.